Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, niedawno zajmowaliśmy się pytaniem naszej użytkowniczki, pani Jolanty. W skrócie chodziło o sytuację, w której babcia wykupiła mieszkanie z wydatną pomocą finansową swojej córki. Potem przekazała to mieszkanie w drodze darowizny wnuczce, córce tej córki, która pomogła w zakupie mieszkania. I pokrzywdzona tym rozporządzeniem poczuła się druga córka. I teraz pani Jolanta poprosiła nas o dodatkowe wyjaśnienie. Pani precyzuje, że darczyńca, czyli mama, żyje, jest w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. No i w jakiś sposób uważa, że była, czuła się zobowiązana do przekazania tej darowizny, bo, no bo ta córka zapłaciła u notariusza siedemdziesiąt procent wartości rynkowej mieszkania. Pani pyta, czy jeżeli minęło już dziesięć lat od tej, jak pani twierdzi, podstępnie dokonanej darowizny, czy pod wpływem podstępu dokonanej darowizny, to czy w tym przypadku może pani skierować sprawę do sądu, czy jest ona przedawniona i sąd cywilny już się tym nie zajmie? Proszę Państwa, ja na początek zaznaczę, że ja nie za bardzo widzę tu roszczenie, z którym mogłaby pani wystąpić do sądu, no i które w związku z tym miałoby się przy, przedawnić. Jak mówiłem wcześniej, przy poprzednim nagraniu, jeśli czuje się pani pokrzywdzona tym, tym rozporządzeniem, no to przysługuje pani roszczenie o zachowek, bo darowizny wlicza się do substratu zachowku. I natomiast jakiegoś roszczenia w tym momencie dostępnego ja nie widzę. Są co prawda w kodeksie cywilnym takie przepisy o roszczeniach w przypadku dokonania pewnych czynności z pokrzywdzeniem wierzyciela, no ale ja tutaj nie widzę właśnie żadnej wierzytelności, która by pani przysługiwała względem matki. Matka miała prawo zapisać mieszkanie wnuczce. No ale gdyby przyjąć, że jakieś roszczenie jednak istnieje, no to jak wygląda sprawa z przedawnieniem? Generalnie w prawie cywilnym terminy przedawnienia wynoszą co do zasady sześć lat, a dla roszczeń o świadczenia okresowe, czyli na przykład emeryturę, rentę, czynsz najmu, oraz dla roszczeń związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej trzy lata. Ten sześcioletni termin, co ważne, obowiązuje jednak dopiero od roku dwa tysiące osiemnastego, wcześniej był dziesięcioletni. No i można powiedzieć generalnie, nie wnikając już w szczegóły przepisów intertemporalnych, w stosunku do roszczeń, które stały się wymagalne przed dwa tysiące osiemnastym roku, rokiem, no to ten, ten dziesięcioletni termin będzie zastosowany.
Bieg przedawnienia rozpoczyna się od dnia, w którym roszczenie stało się wymagalne. No i w tym przypadku, gdyby, gdybyśmy zidentyfikowali jakieś roszczenie, które, które pani miałaby w stosunku, w stosunku do mamy, no to należałoby określić ten termin wymagal-, wymagalności. Ja rozumiem, że pani w jakiś sposób wiąże ten termin z momentem dokonania darowizny. No i tutaj zakładając, że, że minęło już więcej niż dziesięć lat, no to rzeczywiście można mówić o przedawnieniu roszczenia. Gdyby to było mniej niż dziesięć lat, to, to przedawnienia zapewne, zapewne nie ma. Ale proszę pamiętać o jednym. Przedawnienie roszczenia nie oznacza, że to roszczenie wygasa, tylko że ten, komu w stosunku do kogo przysługuje jakieś roszczenie, może uchylić się od jego zaspokojenia. Chyba że zrzeka się skorzystania z zarzutu przedawnienia. Co oznacza między innymi to, że jeśli ktoś wykona przedawnione zobowiązanie, to nie może się domagać później jego zwrotu. Ale także, że gdy w sądzie na przykład nie podniesie zarzutu przedawnienia, bo na przykład nie wie o tym, że taki mu przysługuje, albo z różnych względów chce udowodnić, że, że na przykład roszczenie jest, jest, nie istnieje, nie istnieje, czy jest nieuzasadnione, to sąd będzie sprawę rozpatrywał. Także jest to rodzaj zarzutu, z którego uprawniony może, ale nie musi skorzystać. Nieco inną sprawą jest w tej okolicz-, w tych okolicznościach, o których pani pisze, możliwość uchylenia się od skutków czynności prawnej podjętej pod wpływem podstępu, bo pani twierdzi, że babcia została podstępnie nakłoniona do tej darowizny. No i tutaj osoba, która złożyła oświadczenie woli, czyli w tym przypadku no, zawarła umowę darowizny, może uchylić się od jej skutków. To uchylenie następuje poprzez oświadczenie złożone na piśmie osobie, no, pod wpływem której ta osoba takie, takie oświadczenie woli złożyła. Uprawnienie do uchylenia się od skutków takiego oświadczenia wygasa w razie błędu. Podstęp to jest szczególny rodzaj błędu, więc tutaj stosują się te przepisy, z upływem roku od jego wykrycia, a w razie groźby z upływem roku od chwili, kiedy stan obawy ustał. Ale uwaga, tutaj osobą uprawnioną do takiego uchylenia się od skutków oświadczenia woli złożonego pod wpływem ewentualnego podstępu, no byłaby babcia. To ona musiałaby stwierdzić, że została nakłoniona podstępem do dokonania darowizny i ewentualnie w ciągu roku od wykrycia tego podstępu mogłaby starać się yy, uchylić od, od, od skutków tego oświadczenia woli. Ale też, no, podobnie jak w przypadku przedawnienia, jest to uprawnienie, a nie obowiązek.
Nie może być osobą próbującą dokonać takiego uchylenia pani, dlatego że pani uważa, że tak było, że, że, że babcia dokonała rozporządzenia pod wpływem, pod wpływem podstępu. No mamy tutaj jednak osobę, która jest, jak rozumiem, w pełni władz umysłowych, mimo pewnego wieku, nie jest ubezwłasnowolniona, więc sama może i powinna dokonać oceny sytuacji i tego, jak chce się w niej zachować. Czy została do czegoś skłoniona podstępem, a nawet jeżeli tak by było, no to też jej uprawnieniem jest to, czy chce no, wykonać swoje, swoje uprawnienia uchylenia się od czynności podjętej pod wpływem takiego postępu. To wszystko z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.